Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Survivala w Minecraft na Wojanowicach. No i zacznijmy. Najpierw zróbmy sobie y, siekierę. A właśnie, patrzcie, ile ja mam bloków żelaza. <clears throat> A już w ogóle będę ich miał dużo, kiedy zrobię sobie farmę żelaza, nawet nie wymagającą zombiaków. I potrzebuję siekierę, no bo chcę już tą farmę, no bo ta farma mi już bardzo przeszkadza. No i muszę ją zniszczyć, naprawdę. Ale przeniesiemy ją sobie w jakieś inne miejsce, ale to dzisiaj nie będzie główna rzecz, którą dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj już zobaczycie, co będziemy robić później. Powiem wam to, kiedy już to zrobimy. Patrzcie, ile tutaj trzeba zniszczyć tego. Czuję, że to trochę będzie trwało. Dlatego to przyspieszę. Okej, i teraz bym chciał y, zaprowadzić tutaj, tutaj owce, tylko jeszcze pszenica mi nie wyrosła, dlatego chcę zobaczyć, czy y, mamy tam pszenicę. Pszenicy nie mam, ale za to mam dwadzieścia pięć kości, a wiecie, co to oznacza? Będę mógł sobie to przerobić na mączkę kostną, dwanaście powinno wystarczyć, no i po prostu no rozmnożymy te nasze pole, znaczy nie rozmnożymy, sam nie wiem, jak to nazwać, może wy macie jakiś pomysł, jak to nazwać. O, dobra, <clears throat> no i mamy już, no to wystarczy nam tylko jedna, po prostu yy, przyprowadzić tam te owce, no bo one mi naprawdę przeszkadzają. O, właśnie, nie ma tutaj tej farmy, jeszcze sobie gdzieś ją przeniosę. No dobra, no, no to zróbmy to sobie koło krów. No i taka farma, słuchajcie, wystarczy. No, po co robić jakąś dużą farmę? <clears throat> Takie coś wystarczy w zupełności. Ale nie widzę żadnego płaskiego terenu, więc to fajnie by byłoby, no tak, za, no, zalepić. A tam gdzieś zrobimy sobie dla owiec zagrodę, tylko właśnie nie wiem gdzie. O, może tutaj zrobimy. Dobra, tylko na ile jest ta zagroda? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to muszę zrobić na siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, i tutaj jeszcze ósmy. I tutaj raz, dwa, trzy. Ach, raz, dwa, trzy.
cztery, pięć, sześć, siedem. No i ósmy tutaj. O, dobra. No i będzie to takiej wielkości. Mam nadzieję, że owcom się to spodoba. Bo tamte miejsce w ogóle mi nie pasowało. Odkąd zrobiłem tą farmę, no to yy, mi w ogóle tego to nie pasowało. No. No i mogę już chyba przyprowadzić tutaj owce, ale muszę wam powiedzieć, że z tymi krowami miałem naprawdę problem. One się po prostu tarzały, a ja trzymałem w ręku pszenicę, a oni tam e, szli tam w inną stronę. No i było z nimi ciężko. Dobra, najlepiej aby wyszli wszyscy. A, no przecież e, mączka kostna, e, przecież za mączką kostną e, żadne zwierzę nie idzie. Chciałem już po prostu, no, oswoić im, ich za pomocą mączki kostnej. O, ty jeszcze chodź! A dobra, ciebie nic nie interesuje. No chodźcie! O dobra, wszystkie idą. Zależy mi na każdej owcy, no bo potem je rozmnożę, no i będę chciał po prostu jakieś stąd wyprowadzić. No i tutaj mamy ten biom z kwiatami, no to będę mógł je zafarbować na inne kolory i będę miał kolorowe owce mm, do budowania jakiejś budowli z wełny. O, jeszcze potrzebuję furtkę, ale tutaj gdzieś powinna być furtka, albo nie, albo nie. Przecież mogę wziąć sobie dywaniki przecież zamiast furtki. No, nie wpadłem na ten pomysł. No i tak samo zrobimy z krowami. <clears throat> O, tutaj kładziemy dywanik. Mm, tutaj kładziemy dywanik. No i ten jeden jeszcze mm, jakoś zużyję, nie wiem. No dobra, no i proszę bardzo. No. O, dobra, dobra, ale się nie rozmnożyły. Dobra, jak już mamy tą mączkę kostną, no to mogę sobie to wszystko rozmnożyć i trochę porozmnażać tych zwierząt. O, dobra. Już to powiem rozmnożyć. Naprawdę nie, nie mam pojęcia, jak to nazwać. O, dobra, mamy już. Może zrobimy sobie z tego więcej. Potem się poluje, popoluje może na szkielety. O, dobra, mamy tyle. <clears throat> No to będziemy mogli sobie mm, rozmnożyć trochę te zwierzęta. Mam nadzieję, że będziemy mieli ich pełno. O, dobra. Tutaj jeszcze jest pszenica. Każda pszenica się liczy, aby tak nie było po prostu. O, dobra, tutaj teraz musimy zasiać. O. Dobra, no i po prostu to musimy teraz rozmnożyć. O. No i pięknie, no dobra, jeszcze to zrobię. O, jeszcze nam dosyć dużo zostało tego. Dobra, ale to chyba zrobię i to już chyba będzie na tyle. O, dobra. No i to teraz zbieramy. Ile tego mamy? No dobra, już zużyję to całe. <clears throat> Wykorzystam te całe kości, bo potem nie będę wiedział, y, gdzie je trzymać. O, a reszta już niech będzie sobie spokojnie rosła. O, dobra, ale jakim cudem ja mam tego tak mało? O, o dobra, chociaż mam już pół staka. No i to jeszcze będzie trzeba zniszczyć, ale chyba to jeszcze nie dzisiaj. Jeszcze dzisiaj wam nie, nawet nie powiedziałem, co dzisiaj będziemy robić. A dzisiaj będziemy robić coś yy, bardzo fajnego. A dobra, już wam powiem. Będziemy kończyć ten mur. No to chyba będzie jeden z... No dla mnie chyba z, na, z najnudniejszych odcinków, ale wam to może się nawet fajnie oglądać. Ej, a ciekawe jaka owca wyjdzie, kiedy się rozmnoży biała z czarną. Ale słyszałem chyba, że kiedy się rozmnoży biała z czarną, to wychodzi taka yy, szara, taka ruda. No nie wiem. Dobra, no i teraz możemy chyba już przejść do głównej części dzisiejszego odcinka. To potem sobie zniszczę, może po odcinku. O, no i jeszcze ten słup z Dirta, kiedy się po prostu bawiłem w to, ale wtedy jednak nie miałem jeszcze tego Optifine'a, bo chyba jeszcze na tej wersji Optifine'a nie było. Dobra. No i zróbmy sobie jeszcze jedną siekierę, no bo będziemy tego potrzebować naprawdę dużo. Nawet to nie jest połowa. Ja już zużyłem piętnaście staków drewna na cholerny płot. I patrzcie, patrzcie, i to nawet nie jest połowa. Tutaj jeszcze, no tutaj to może tak nie za bardzo, no bym chciał tą swoją wioskę właśnie no ogrodzić, ale fajnie było jakby tutaj jeszcze ogrodzić. Oczywiście dzisiaj nie skończymy całego. O, no i tutaj tak ogrodzę, no i kawałek wioski też po prostu zostanie tam, kawałek będzie ogrodzony, kawałek nie, dobra. Ale możemy chyba już zacząć. No i co najgorsze, musimy, to, to jest z dębowych drew, to jest z dębowego drewna ten płot. No i teraz tego żałuję, bo muszę iść po dębowe drewna, ja już tutaj pełno ścięłem tego, ale potem na tym miejscu zasadziłem nowe drewno, więc powinno już chyba to wyrosnąć. A mogłem jednak to zrobić z brzozowego. Nie wiem, co mi wpadło do łba, aby po prostu zrobić, no, z, z dębowego, z dębu. No nie, no ja już to zasadziłem dawno, a jeszcze nie, jeszcze nie wyrosło. O, taj cave, do którego się wybierzemy na pewno. Może w kolejnym odcinku jeszcze zobaczymy. O, dobra, nie wyrosło jeszcze. Ile to musi wyrastać? O, ale to jednak wyrosło. No nie wiem, co mi się stało, ale dobra.
No i teraz właśnie wiedziałem, że będę żałował, że nie mam kości już, bo wszystko wydałem na cholerną pszenicę. No niestety, tutaj był y, na tym miejscu ogromny las, no ja go ściąłem, znaczy nie ogromny, y, taki mały las był, no i ja go po prostu ściąłem, no i drzewa jeszcze nie wyrosły, nie. Ale jak, no nie. Serio? Czy na bagnach im się źle rośnie? No nie wiem, co ja teraz mam zrobić. Chyba będę musiał zniszczyć ten dębowy, no i wziąć brzozowy. No dobra, no to musimy zrobić chyba poszukiwania dębowego drewna, jakichś lasów dębowych. No to zaraz pójdziemy na te poszukiwania, ale dzisiejszy plan odcinka to było, to był płot. Ale chyba wyszło na to, że będzie, no wiecie, poszukiwanie dębowego lasu. No niestety, no. Ściąłem ten las, to było piętnaście staków, zużyłem piętnaście staków, oczywiście desek, a nie drewna, bo to by wyszło o cztery razy więcej. No piętnaście razy cztery to jest yy, chyba sześćdziesiąt, nie wiem. Tak, chyba sześćdziesiąt, dobra. No i muszę chyba iść na jakieś poszukiwania, już spać mi się nie chce, no to wyruszę nocą, mam tryb pokojowy i tak. Albo dobra, wyłączmy sobie tryb pokojowy. No bo po prostu sobie wyłączyłem, bo w ogóle co mi wpadło do głowy, aby na trybie pokojowym to robić. Dobra, siekierę zamiast miecza i tak. Dobra, tutaj mamy już mobów, moby. No i czy mam na sto procent podgłoszone? A, nie mam, oczywiście. O, o, jeszcze, jeszcze chcę sobie, no te, no, moby włączyć. O, gdzie są wrogie stworzenia? O, no to sobie je włączymy. No, bo wtedy, kiedy będzie mi jakieś ogóry po prostu, no wiecie, no wybuchał, no to wtedy będę mógł szybko zareagować. A tak to już yy, po mnie będzie wtedy. O nie, szkielety tutaj są. O nie, już się boję. Najgorzej będzie, jak ogór nam wybuchnie tutaj yy, na wodzie, znaczy no w wodzie. O nie, i widzę już chyba ogóra. O nie, tarczy sobie nie zrobiłem. Ale już dobra, trudno. Mogłem sobie tarczę zrobić. Mam żelazo. Dobra, czekajcie. Zróbmy tak. O nie. Nie wiem, co ja teraz zrobię. Dobra, czekajcie, wezmę sobie tryb pokojowy. No i zrobię sobie tarczę, może.
O, jeszcze potrzebuję crafting. Dobra, no i zrobię sobie tarczę. Mam nadzieję, że z tarczą będzie o wiele łatwiej. No bo teraz co się właśnie dzieje, to jest klątwa. Klątwa. Słyszałam, że chyba tarczę się robiło tak. Czekajcie, nie mam drewna. O, dobra. E, tutaj się kładło chyba drewno. O, w taki sposób, tak, tak, tak. Inni gracze mają chyba problem z, po prostu z robieniem tarczy, no bo zawsze zapominają, ale ja na szczęście już to obczaiłem. No dobra. No chyba mm, nic tam nie pozostało, aby się po prostu przełączyć już na normalnego survivala i walczyć i szukać dębowego lasu! Tak! Ale tutaj nie ma za dużo tych dębów, może tam coś będzie za tym. No dobra. A czy ja mam wrogie moby podgłoszone po prostu na maksa? Ja chcę mieć na maksa, bym mógł zareagować szybko. Dobra, wrogie moby to mam na maksa, dobra. O, to jest mój zamek, który będę budował. Nawet jeszcze wam nic o nim nie mówiłem. O nie, wrogie moby. Ja w ogóle, to nie jest dzisiejszy cel odcinka, po prostu walczyć z mobami. O, ale świetny pomysł na, na kolejne odcinki. Walka z mobami. O, albo jakiś caving. Nie, no ja zawsze kiedy idę do jaskini, to się na peacefula przyłączam. Ale dobra. Ta jest ta wioska. O, no i chyba widzę ten dębowy, znaczy nie dębowy, tylko ten dirtowy słup. Ym. I tam oznacza, że po prostu byłem. O, no i... A wybuchnij sobie creeper, dobra. No wybuchnij. O, dobra. Ale ta tarcza pomaga, tak to bym już nie żył. O, proszę bardzo. I po tobie. <laughs> Aha. Albo teraz spróbujmy go zabić. Dobra, dobra, dobra. Nie umiem zabijać creeperów. Ale już tarcza nam się trochę zużyła. On ma zenchantowany łuk, dobra. A tego już spróbujmy zabić, pokonać. Ale fajnie było sobie ogarnąć y, odrzut, no bo odrzut się bardzo dobrze sprawuje do creeperów. O nie! Jakieś moby wrogie. O nie, o nie! Zero litości macie, zero litości. Muszę sobie coś zjeść, nie mam chleba. O nie, pająki! Pająki mnie gonią! Nie! Uciekamy szybko! Uciekamy! Uciekamy! Dobra. No i zróbmy sobie... O nie, one mnie gonią. Dobra, na szczęście się zaklinowały. I zróbmy sobie chleb. No bo z moim poziomem życia to może być e, po prostu, no, klątwa, no. Nie wiem, nie wiem jak ja to nazwałem. Szybko jemy! Jemy! Od, odradzaj się, odradzaj. O nie, o nie. Czy ja serio nie umiem sobie tak poradzić? Wojan o wiele jest lepszy ode mnie, no dobra. Mamy, ale mamy za mało tego chleba. O dobra, chodźmy na pustynię, tam jest więcej mobów, będzie ciekawiej. O Jezu, wpadłem tu. O nie, Enderman. O nie!
O nie, dobra. Dobra, umrę, umrę. Umrę, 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 umrę. O, dobra, przepraszam. Cheatowałem znowu, cheatowałem. Chyba ostatni raz przełączam się na Peacefula, no wiecie, no kiedy jest, dobra, mam normalny, kiedy jest, o nie, mam normalny, a ja mam półtora serca. Ostatni raz chyba w jaskini się przełączałem na Peacefula, bo wtedy tak jest nudno. No dalej, odradzaj się. Dobra, ja nie mam na to cierpliwości. O dobra, na pustyni jest dużo mobów, będzie ciekawie. O, tutaj mamy tę, no tą tajgę, no to tam będziemy mogli sobie iść. No odradzaj się. Dobra, no i ostatni, oficjalnie ostatni raz przełączyłem się na Peacefula, naprawdę, nie żartuję. Ale ta tarcza już jest dosyć, no, na wykończeniu. O nie, tutaj mamy moby. Ale byłoby teraz niefajnie zginąć. Ile tu mobów? Nie, idziemy, uciekamy z pustyni, uciekamy. Ale aż się roi od nich, widzicie to? O nie, uciekamy szybko. O, tutaj mamy, patrzcie, jakie fajne widoki. Dobra, ale idziemy szybko, szybko. O, tutaj mamy jakąś rzekę. Na szczęście znam kordy. O, ja jesteśmy na aż pięćdziesiąt tysięcy, dobra. No i chodźmy sobie tam. Wow, ale mogłem tutaj iść jednak. O, mam psa! No i słuchajcie, no, no bym mógł sobie oswoić psa. Oczywiście już drugi raz żałuję, że kości sobie nie wziąłem. A co my tutaj mamy? Dębowy las, ale jednak chyba... Hmm, no nie wiem. Dobra, chyba y, ucieknijmy stąd już jak najszybciej. Jednak mógłbym to robić za dnia, jednak mógłbym się y, iść położyć do łóżka. I tutaj mogę y, ściąć drewno y, na ten las. O nie, znaczy na ten płot. No nie, ja tutaj wcinam chleb. No, o dobra. No dobra, dobra, dobra. O, o, najlepiej aby się odbiło i trafiło w niego. To by byłoby najlepsze. O nie, a ja nie chcę jej marnować, bo może mi się zaraz zniszczyć. O dobra, idziemy, uciekamy stąd. Uciekamy szybko, szybko, bo creeper. O dobra, creeper, to dobrze. Haha, fajna to jest zabawa w ogóle. O Jezu, a jak wybuch. Dobra, idziemy dalej. O nie! O Jezu, właśnie o tym mówiłem! Nie!
Nie. Hmm, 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 hmm. O nie, to było najgorsze. Nie, te creepery są okropne. One mi wybuchają. No nie. Mam dość. Jak mi jakiś creeper już wybuchnie, to jest już koniec mojego życia. Uciekamy szybko. Dzisiaj nie był plan, aby walczyć z mobami. W ogóle dzisiaj miałem robić płot. Ale dobra, dobra, idziemy tam, idziemy tam szybko. O nie, ile to jest mobów. Dobra, spróbujmy ciebie zabić. O nie, nie zwróciłem uwagi na moje życie. O nie, i pół serca. Hmm, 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 hmm. I koniec, kropka. O nie, jedno serce. Spróbuj mnie jeszcze trafić. O, dobra, dobra. No i powinno być jednak spoko. O, dobra, w końcu robi się już yy, dzień. Możemy iść się w spokoju położyć, ale to była noc. Dobra, idziemy. No cóż, no dziś, ale dzisiejszy plan to i tak było no co innego. Ale dobra, to na kolejny odcinek może. Ale ten odcinek mi naprawdę przysunął y, dobrą myśl, że po prostu pójdziemy raz powalczyć trochę z mobami, aby oswoić po prostu sobie psa. No i również y, jednym z kolejnych odcinków to sobie będziemy mogli również... O, kości są właśnie, oswoić psa, albo dzisiaj nawet spróbujemy to zrobić. O, tam jeszcze się czai Enderman, no bo to jeszcze, to jeszcze mo- jakieś moby mogą być, ale teraz już nie muszę się bać, że jakiś tam creeper mi wybuchnie! Wykrakałem! Ej, ja wykrakałem! Ale dobra, na szczęście udało nam się przeżyć dzisiaj. No i tam widziałem jeszcze jakiegoś psa, no to sobie go spróbujemy oswoić. No mam nadzieję, że dwie kości wystarczą na oswojenie psa. No proszę, aby dwie kości wystarczyły. Ale byłoby wtedy epicko. Dobra, ja myślę pozytywnie, że po prostu się uda. Mm, dobra. Ale ja raczej chyba jestem pesymistą, ale dobra, dobra. No to tam widziałem chyba jakieś psy, no to tutaj powinni być. Pewnie jakoś nie poszli daleko. O, widzę jakiegoś psa, albo i nawet dwóch. O, dobra, dobra. Proszę, ale dwie kości powinny wystarczyć. Dobra, a jakby był jeden pies za jedną kością. Jest! Udało się! Za drugą, dobra. Dobra, to teraz musi iść za mną ten pies. Dobra, chodź za mną.
Chodź za mną. Szkoda, że w ogóle konia się nie da posadzić. No bo kiedy by dało się konia posadzić, no to słuchajcie, no bo po prostu yy, kiedy ja mam tego konia, no to on mi bardzo denerwuje. Po prostu mi tak łazi po tym moim yy, mini domu. No i mi przeszkadza. Oczywiście ten dom jest tymczasowy, niedługo się wprowadzimy do tamtego, co w poprzednim robiliśmy odcinku. O, o, zapomniałem, pies się może teleportować. Okej, dobra. No to chodźmy tutaj, o, dobra. No i tutaj już widać wioskę, no to nie jesteśmy już naprawdę daleko. O, tutaj po creeperach, a nie, tak, tutaj creeper mi wybuchł. Jakiś on musiał być mocny. Ej, no nie ma rozglądania się po jakichś dziurach, tam gdzie są creepery, ale chyba jednak nie będę sprintował, bo, bo bym chciał, aby ten pies za mną nadążał, ale i tak pies się teleportuje, no ale no... Zaraz mi głód spadnie, a ja bym chciał oszczędzać. Dobra, jesteś? Ej, halo! No właśnie, chyba nie nadążył za mną. O, dobra, tutaj jesteś, tutaj. Dobra, no to ja wolę jednak nie sprintować. No bo on te też może i tak nie nadążyć. Kto wie, że się będzie teleportował. Dobra. I chodźmy sobie przez to. O, już widać sawannę. Już jesteśmy prawie na sawannie. No dalej, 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 dalej. Mam nadzieję, że ten pies jest już przyzwyczajony do pustyni. O, chodź tu, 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 tak. O, dobra, akurat on mnie słucha. Miałem na jednym świecie takiego psa, co mi w ogóle mnie nie słuchał, nie szedł w ogóle za mną, a ten patrzcie, no. No psy, psy takie tak czasami mają. O, już widać moją wieżę dirtow-, dirtową i tą wieżę, no wiecie, no tą moją najbogatszą z betonu. To jest chyba mój najlepszy, najlepszy, najlepsza budowla po prostu na, na tym świecie, no. Chodź za mną, za mną, za mną. O dobra, chodź tu, chodź tu. No, teleportuj się. Mógł się teleportować. Jesteśmy już prawie w domu. Naprawdę, jeszcze naprawdę kawałek. Tutaj jest już moja osada. O ja, ja tam miałem robić płot, a tam psy sobie oswajam. Ale dobra, czego się nie robi dla przyjaciół. Mam już y, dwóch przyjaciół, mam już y, konia i y, psa. No to teraz i nawet y, widziałem, że mam jeden name, tak, albo nawet dwa, no to będę mógł ich sobie nazwać. Tylko właśnie teraz jak ich nazwać? Nie mam zielonego pojęcia. No teleportuj się, nie będę tak na ciebie czekał. Dobra, y, chodźmy tutaj, bo nie mam y, czasu, no i on się tutaj stele teleportuje. O, dobra, dobra, to jest najlepszy sposób na psy, na psów.
No i tutaj mamy ten zamek. Już jesteśmy naprawdę blisko. Patrz, tutaj już widać mur. No i właśnie już nie mogę szybko biegać. O, dobra. Będę musiał co jakiś czas patrzeć, czy nadążę. A czekajcie, zrobię sobie jeszcze chleb, no bo ja zaraz nie wytrzymam. O, dobra, mam trzy chleby, ale to nie wystarczy, abym się dobrze najadł, ale dobra. Ej, najem się! Okej, najadłem się dobrze. No to okej. No chodź za mną. O, dobra, dobra, dobra. Ja raz miałem takiego psa, co po prostu ja szłem tak, a on po prostu szedł w inną stronę sobie. No nie wiem. On był bardzo nieposłuchany. O, dobra. Idziemy tu. A zobaczmy, czy się uda tutaj przejść. O, dobra, udało się. O nie, zaraz może on wybić te owce, ale na szczęście ym, tutaj, yy, no bo po prostu kiedy tutaj by były, były owce, ja bym tutaj zapomniał wstawić furtki ani yy, no tego dywaniku, no to wtedy by już było po moich zwierzątkach. O, dobra, dobra. I mam nadzieję, że będziesz yy, cały czas żył, że nigdy nie umrzesz. I niedługo będę musiał zrobić dla niego budę, no i też dla konia, no bo on się tam pałęta po y, tym moim, po tym moim magazynie. No nie, no magazyn jest na dole. I chodź za mną, chodź, chodź, chodź. I spróbujemy go jeszcze jakoś nazwać, no bo tam chyba słyszałem, że miałem gdzieś w skrzynkach name tag. No chodź za mną! Już chyba wolę go pchać. Chodź. Chodź za mną. No dobra, posadźmy go tutaj. No i y, weźmy jakiś name tag, bo ja chyba miałem jakiś name tag. No halo, gdzie jest ten name tag? Gdzieś tutaj był. Czy wy go widzicie w ogóle? Ja nie widzę. Wiem jak jest, no to możecie się teraz ze mnie śmiać. Ale nie widzę go. Dobra, będę musiał poszukać w skrzynkach, bo na razie to jest graciarnia. O, mamy jakiś name tag, ale szkoda, że nie mamy dwóch. No to nazwijmy sobie najpierw... Mm, może konia, no bo koń w ogóle był pierwszy znaleziony, a psa to jeszcze nie wiem. Dobra, ale teraz jak go nazwać? Mm, może... I... Mm, nazwijmy go... Może koń? No nie no. O! Pan koń! Dobra. Nie wiem w ogóle. Pan... Yy, koń. Koń, dobra, pan koń. O, dobra, mamy name tag. O, no i kowadło mi właśnie poszło. Ale dobra, i tak mamy dużo żelaza. No i dobra. Nazwijmy go pan koń.
O, dobra. No i nazwijmy go tak. O, dobra. Mianuję cię pan koń. No, dobra. No i będziemy, zrobimy sobie jeszcze dla niego nawet jakąś, no, jakieś dla niego miejsce, no bo on mi bardzo przeszkadza, kiedy coś sobie tam y, kraftuje. <clears throat> A ja już chyba się będę z wami żegnał. Jeszcze, o, jeszcze co to dzisiaj chcę zrobić, no to y, zrobić villagera, zapomniałem jak mu się nazywa, chyba alchemik, y, a po angielsku chyba, y, no, zapomniałem chyba. No gdzie jesteś? Tutaj, tutaj, tutaj. No i mam nadzieję, że zmieni profesję, no bo będzie mógł sprzedawać pe ender perły nawet za to. No i nie będziemy mogli, nie, nie będziemy musieli polować na endermany. No zmieniaj się na alchemika. No. No dobra, musimy mu dać trochę czasu, ale po prostu już słońce zachodzi. Tak już zachodzi, to chyba już nie może zmienić profesji. Ale dobra, dobra, mam nadzieję, że jak najszybciej ją zmieni. Niedługo właśnie już będziemy mogli sobie robić potki, ale do tego to jeszcze daleko. Jeszcze zobaczmy na koniec odcinka, czy jest jakiś name tag. No nie wiem. Dobra, już chyba nie widzę żadnego name taga. Po prostu jedynie chyba mam syf w ekwipunku. Może tam coś jeszcze będzie. Jest jeszcze drugie siodło. Będę miał przyjaciela. Będzie ten koń miał przyjaciela. No dalej, czy coś jest? Halo, szukam name taga. O, tutaj chyba był jakiś name tag, ale go nie widzę. Halo, panie name tagu. Może tutaj coś będzie. No zobaczmy, jak chcę się trochę rozejrzeć. Czy jest tutaj jakiś name tag. No nie, no dobra. Jedynie nie sprawdziłem tego dobrze. Potem sprawdzę, ale i tak wspomnę, że może być jakiś name tag. Dobra. No to ja już dzisiaj się z wami żegnam. Myślę, że odcinek wam się podobał, ale w ogóle ten pies wygląda tak jak manekin. Dobra. Myślę, że odcinek wam się podobał. Dzisiejszy odcinek, no przyznam, że był naprawdę długi. Yy, chyba najdłuższy, tak, najdłuższy odcinek w tej serii. No to ja już się z wami żegnam, bo już trwa pół godziny. Myślę, że wam się podobał. Dajcie łapkę do góry, subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie.